Zbrodnia katyńska to masowy mord na polskich jeńcach wojennych, dokonany przez sowiecką policję polityczną, NKWD, na mocy decyzji najwyższych władz ZSRR, w tym Józefa Stalina. Kluczowe fakty. Ofiary, głównie polscy oficerowie, policjanci, urzędnicy, lekarze, profesorowie, inni przedstawiciele elity intelektualnej i wojskowej, wzięci do niewoli po ataku ZSRR na Polskę we wrześniu 1939 roku. Czas i miejsce. Mordy miały miejsce wiosną 1940 roku w kilku miejscach na terenie ZSRR, z których największym i najbardziej znanym jest Las Katyński koło Smoleńska. Inne miejsca to m.in. Charków i Twer. Cel. Decyzja Biura Politycznego Wszechrosyjskiej Komunistycznej Partii, bolszewików, z 5 marca 1940 roku miała na celu zlikwidowanie polskiej inteligencji i kadry dowódczej, co miało uniemożliwić odbudowę niezależnego państwa polskiego. Kłamstwo katyńskie. Po odkryciu grobów przez Niemców w 1943 roku Związek Radziecki przez dziesiątki lat zaprzeczał swojej odpowiedzialności, oskarżając o zbrodnie Niemców. Prawda była ukrywana, a jej ujawnianie było surowo karane. Ujawnienie prawdy, oficjalne przyznanie się ZSRR do winy nastąpiło dopiero 13 kwietnia 1990 roku, kiedy to Michał Gorbaczow przekazał prezydentowi Wojciechowi Jaruzelskiemu kopię dokumentów świadczących o odpowiedzialności NKWD. Zbrodnia katyńska jest jednym z najbardziej tragicznych wydarzeń w historii Polski i do dziś symbolem walki o prawdę i pamięć o ofiarach totalitaryzmów. Zbrodnia katyńska to masowy mord na polskich jeńcach wojennych, dokonany przez sowiecką policję polityczną, NKWD, na mocy decyzji najwyższych władz ZSRR, w tym Józefa Stalina. Kluczowe fakty. Ofiary, głównie polscy oficerowie, policjanci, urzędnicy, lekarze, profesorowie, inni przedstawiciele elity intelektualnej i wojskowej, wzięci do niewoli po ataku ZSRR na Polskę we wrześniu 1939 roku. Czas i miejsce. Mordy miały miejsce wiosną 1940 roku w kilku miejscach na terenie ZSRR, z których największym i najbardziej znanym jest Las Katyński koło Smoleńska. Inne miejsca to m.in. Charków i Twer. Cel. Decyzja Biura Politycznego Wszechrosyjskiej Komunistycznej Partii, bolszewików, z 5 marca 1940 roku miała na celu zlikwidowanie polskiej inteligencji i kadry dowódczej, co miało uniemożliwić odbudowę niezależnego państwa polskiego. Kłamstwo katyńskie. Po odkryciu grobów przez Niemców w 1943 roku Związek Radziecki przez dziesiątki lat zaprzeczał swojej odpowiedzialności, oskarżając o zbrodnie Niemców. Prawda była ukrywana, a jej ujawnianie było surowo karane. Ujawnienie prawdy, oficjalne przyznanie się ZSRR do winy nastąpiło dopiero 13 kwietnia 1990 roku, kiedy to Michał Gorbaczow przekazał prezydentowi Wojciechowi Jaruzelskiemu kopię dokumentów świadczących o odpowiedzialności NKWD. Zbrodnia katyńska jest jednym z najbardziej